Stary jestem, złą pamiętam. tysiąc dwieście osiemdziesiąt złotych, cena sklepowa, mamy w tej chwili sto trzydzieści złotych po raz pierwszy. Co Państwo na to? Nie, ja nie wiem, ile macie dywanów w domu, to trudno mi, mi powiedzieć, na przykład nie mam w ogóle, bo ja nie potrzebuję, ale generalnie jak mieszkam na dworcu, to po cholerę mi, to po cholerę mi dywan. Co Państwo na to? tysiąc dwieście osiemdziesiąt yy, to jest cena sklepowa, mamy dopiero sto trzydzieści, ale boję się, że jak dalej pójdzie, to pan go za chwilę kupi. Po raz drugi sto trzydzieści. Może Państwo? Słuchajcie, mamy latający dywan, cena sklepowa tysiąc dwieście osiemdziesiąt, sto trzydzieści po raz drugi, no to sto czterdzieści. Co pan na to? No sto pięćdziesiąt to jeszcze, to jest cały czas jeszcze żart, to są żarty cały czas. tysiąc dwieście osiemdziesiąt złotych cena. Pan nie wziął tej wiertarki, może nie, bo to ta, no, bez sensu. Nie chyba, że zawiniemy sąsiada albo sąsiadkę i zrzucimy z dziesiątego piętra, tak? Na nowy rok. Dobra, ile mamy? sto sześćdziesiąt mamy już? No, sto sześćdziesiąt mamy, po raz pierwszy koniec. sto sześćdziesiąt za dywan.